Dziś, zanim świat zacznie od ciebie wymagać pośpiechu, zostałeś wezwany do milczenia. Poranek wciąż nosi swój ciemny płaszcz. A podczas gdy wielu jeszcze śpi, niebo już czeka na ciebie. Istnieje atmosfera cudów, do której mogą dotrzeć tylko ci, którzy wstają, aby szukać. To nie przypadek, że ojciec Pio zaczynał swoje dni modlitwą. Jeszcze w półmroku, zanim jakiekolwiek rozproszenie mogło dotknąć jego ducha. Wiedział, kto modli się pierwszy, rządzi dniem. Kto słucha Boga pierwszy, nie boi się tego, co świat może powiedzieć później. Nie ma znaczenia, jak się dziś obudziłeś. Zmęczony, zraniony, zmartwiony, czy w stanie wojny. To nie jest ostateczna wersja twojego dnia. Bóg nie zakończył dzieła. I to właśnie tutaj, w tej chwili wiary, masz władzę, aby kierować swoim porankiem. Z siłą modlitwy i z inspiracją człowieka, który żył cudami w środku cierpienia. Ojciec Pio nosił w swoim ciele bóle Chrystusa, ale nigdy nie zaczynał dnia bez deklaracji. Jezus, Mario, kocham was. Zbawiaj duszę. Ty również możesz zacząć w ten sposób, deklarując, że miłość Boga jest silniejsza niż ból, że Jego cel jest większy niż ciężar twojej walki. Jesteś tutaj, ponieważ zostałeś wybrany. Wróg o tym wie. I dlatego ataki zaczynają się wcześnie. Próbuje ukraść twój pokój zaraz po otwarciu oczu. Wie, że jeśli będziesz się modlić, jeśli będziesz deklarować, jeśli wczesnym rankiem zjednoczysz się z Bogiem. Przegrał, ale dziś nie obudzisz się jak w każdy inny dzień. Dziś budzisz się z autorytetem. Dziś deklarujesz: mój poranek jest poświęcony. Moje życie jest w rękach Pana. Dziś modlę się, jak modlił się ojciec Pio. Z oddaniem, z szacunkiem, z niezachwianą wiarą. Słowo mówi w księdze Hioba dwadzieścia dwa i dwadzieścia osiem. Zdecydujesz o czymś, a będzie to pewne, a światłość zabłyśnie na twoich drogach. To nie jest tylko rada, to wezwanie. Zostałeś stworzony, aby ogłaszać zwycięstwo i nakazywać błogosławieństwa na ten dzień. W Psalmach pięć trzy psalmista mówi: O poranku, Panie, słyszysz mój krzyk. Rano przedstawiam Ci moją modlitwę i czekam. To postawa tych, którzy zwyciężają. Modlitwa i oczekiwanie. Rozmawiać z Bogiem i wierzyć, że On zadziała. Izajasz pięćdziesiąt cztery, Mówi, że Pan budzi każdego poranka ucho sługi jak ten, który się uczy. To oznacza, że każdego świtu jest lekcja, instrukcja, kierunek, który przychodzi z góry, ale słyszy tylko ten, kto jest gotowy. Ojciec Pio mówił, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy. To klucz do serca Boga. Użyj tego klucza. A teraz otwórz poranek z wiarą. Zacznij z autorytetem. Dziś ogłaszasz nad swoim dniem. I niebo i piekło wiedzą o tym. Coś potężnego dzieje się w świecie duchowym w tej chwili. Ciemność ustępuje, gdy wstajesz. Anioły zajmują pozycję, gdy klękasz. Nawet jeśli tylko w myślach. Nawet jeśli siedzisz. Nawet jeśli serce masz ściśnięte. Bóg honoruje intencje. Bóg widzi wiarę. Dlatego teraz ogłoś. Panie, nie zaczynam tego dnia sam. Nie idę własnymi siłami. Jak ojciec Pio, ufam, modlę się i oddaję. Niech Twój Duch Święty idzie przede mną. Niech niebo otworzy się nad moim domem. Niech każda strzała wroga będzie unieważniona. Niech każde myślenie o porażce będzie uciszone. Kieruję moim porankiem z wiarą i wierzę, że cuda już się zaczęły. Dziś nie będziesz ofiarą wydarzeń. Dziś jesteś prorokiem swojej podróży. Zostałeś wezwany, aby aktywować obecność Boga wcześnie. Twoja modlitwa to ziarno zasiane na początku dnia, a owoc przyjdzie w odpowiednim czasie. Teraz zamknij oczy duszy. Weź głęboki oddech i słuchaj sercem. Nie lękaj się. Jestem z tobą. To ja cię obudziłem. Ten poranek został napisany moimi rękami. I przy każdym kroku, który zrobisz, będę z tobą, umiłowane dziecko. Istnieje duchowy wzór, którego nie można zignorować. Najwięksi mężczyźni i kobiety Boży stawiali czoła swoim największym bitwom na początku dnia. To właśnie wcześnie Jozue wstał, aby iść w kierunku zwycięstwa nad Jerychem. Nie po kawie, nie w trakcie zmęczenia. To o brzasku dnia Bóg dał mu rozkaz. Wstań i przejdź przez Jordan, ty i cały ten lud. Jozue jeden dwa. Przejście zaczęło się od decyzji wiary, od postawy dowodzenia wobec niemożliwego. Tak samo postępował ojciec Pio. Nie czekał, aż dzień da mu znaki. Modlił się, aby niebo objawiło się przed jakimkolwiek ruchem ziemi.
Życie świętego z Pietrelciny jest żywym świadectwem, że kto stawia Boga na początku, otrzymuje kierunek, ochronę i cud na drodze. Spójrz na Dawida. Nie stał się człowiekiem według serca Boga z powodu pięknych słów, ale z powodu radykalnych działań wiary. W Psalmach pięćdziesiąt siedem osiem mówi: Obudź się, chwało moja, obudź się, cytrze i harfo, sam obudzę się o brzasku dnia. To więcej niż poezja, to duchowy dekret. Dawid nie pozwalał, aby dzień go obudził. On budził dzień, śpiewał pochwały. Przed wschodem słońca określał, że jego poranek będzie poświęcony Panu. I możesz zrobić to samo. Jezus również naucza nas tej zasady z wyraźnością. W Ewangelii Marka jeden trzydzieści pięć napisano: Wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Jezus wstał, wyszedł z domu i udał się w miejsce pustynne, gdzie modlił się. Syn Boży, mimo że był doskonały, szukał Ojca, zanim cokolwiek zrobił. Jeśli Jezus w swojej pełni zdecydował się rozpocząć dzień w ten sposób, tym bardziej my, którzy zależymy od łaski i miłosierdzia w każdym kroku. Ojciec Pio podążał tym samym wzorem. Budził się o wczesnych godzinach, mimo intensywnego bólu, aby spotkać się z Bogiem. Jego modlitwa nie była tylko dyscypliną, była potrzebą, pilnością duszy. Wiedział, że każdy dzień kryje niewidzialne wyzwania i że bez modlitwy jego dusza byłaby wystawiona na działanie. Eliasz jest kolejnym przykładem. W pierwszej Księdze Królewskiej dziewiętnaście, po intensywnej duchowej walce, kładzie się pod jałowcem, wyczerpany, pragnąc nawet śmierci. Ale to tam, o świcie, anioł budzi go z jedzeniem i kierunkiem. Wstań i jedz, bo droga przed tobą będzie zbyt długa. Bóg odnawia siły tych, którzy oddają się Mu wcześnie. Anioł nie przyszedł w południe. Wzmocnienie nie przyszło późno. Wizyta z nieba miała miejsce wcześnie, ponieważ niebo działa o świcie wiary. To samo świt było świadkiem wielu, którzy przebywali z ojcem Pio. Relacje mówią, że jeszcze przed piątą rano był już przed ołtarzem. A tam, z twarzą spływającą pokorą i rękami naznaczonymi stygmatami, Wstawiał się za duszami z całego świata. Nie prosił o bogactwa, prosił o zbawienie. Nie szukał komfortu, szukał przemiany. Poranna modlitwa ojca Pio miała moc, ponieważ była modlitwą całkowitego poddania. A ty, w tym momencie, podążasz tą samą ścieżką, stając przed Bogiem teraz, powtarzasz postawę gigantów wiary. Mówisz niebu, ufając, oddaję, rozkazuję dzień w imieniu Pana. Tak jak Jozue maszerował, jak Dawid śpiewał, jak Jezus się oddalał, jak Eliasz wstał i jak ojciec Pio się oddał. Tak i ty przyjmujesz swoją tożsamość duchową. Uwierz, to nie umknie uwadze. Każde poświęcone rano to broń przeciwko chaosowi. Każde słowo wypowiedziane w wierze to dekret, który porusza świat duchowy. W drugim liście do Koryntian dziesięć cztery napisano: Broń naszej milicji nie jest cielesna, lecz potężna w Bogu do zburzenia warowni, a Twoja modlitwa w tym dokładnym momencie obala niewidzialne mury, które wróg postawił, aby spróbować Cię zniechęcić. Pamiętaj, co ojciec Pio mówił z determinacją. Módl się, czekaj i nie martw się. Martwienie się jest bezużyteczne. Bóg jest miłosierny i usłyszy Twoją modlitwę. To nie tylko piękne zdanie. To tarcza przeciwko strzałom strachu. To duchowy rozkaz, który możesz teraz powtórzyć. Mówię modlitwę. Czekam. Nie martwię się. Bóg dba o wszystko. W tej drugiej części widziałeś, że kroczysz w tej samej wierze, co wielcy mężczyźni Boży i że Twoje rano, gdy oddane Panu, ma moc, aby zmienić nie tylko dzień, ale Twoją historię. Teraz, gdy już zrozumiałeś siłę rozpoczynania dnia z wiarą, nadszedł czas, aby wprowadzić w życie wszystko, co Bóg już z Tobą mówił. Poranna modlitwa to nie tylko piękny rytuał, to akt wojny, wezwanie, abyś te z sercem utwierdzonym w Bogu objął autorytet, który On ci dał. Kiedy się modlisz, nie tylko prosisz. Uwalniasz słowa, które zmieniają atmosfery, anulują ataki, przyciągają łaskę Boga na Twój dom, Twój umysł, Twoje drogi. Ojciec Pio doświadczał tego każdego dnia. Nie szukał uczucia, aby potem uwierzyć. Najpierw wierzył, Modlił się z wiarą, nawet nie czując. Głosił miłość Jezusa, nawet w nocach bólu. I to jest wezwanie dla ciebie dzisiaj. Nie czekaj, aż wszystko będzie dobrze, aby uwierzyć. Użyj swojej wiary, aby wszystko zaczęło się zmieniać na lepsze. Twój głos ma moc. A kiedy go używasz, aby ogłosić słowo, niebiosa się poruszają. Zacznij teraz z odwagą ogłaszać. Dziś rozkazuję mojemu rano z wiarą. Dziś odrzucam każdy strach, który próbuje mnie uwięzić. Dziś prorokuję uzdrowienie, kierunek i mądrość nad moim życiem. Dziś żaden oręż wymierzony przeciwko mnie nie odniesie sukcesu. Dziś Bóg mnie zaskoczy. Nie ma znaczenia, co stoi przed tobą. Bóg nie powołał cię do cofania się, ale do posuwania się naprzód. Nie dał ci ducha bojaźliwości, ale mocy. List do Rzymian osiem trzydzieści siedem ogłasza: Lecz we wszystkich tych rzeczach jesteśmy więcej niż zwycięzcami przez tego, który nas umiłował. To oznacza, że nie tylko zwyciężasz. Zwyciężasz z celem. Zwyciężasz z oznaką. Zwyciężasz ze świadectwem. I dlatego początek twojego dnia ma tak wielkie znaczenie. Ponieważ, gdy zaczynasz w duchu, wszystko, co przyjdzie później, znajduje już uświęcone terytorium. Kiedy oddajesz swoje rano Panu, oddajesz kierownicę swojej podróży w odpowiednie ręce. Ojciec Pio robił to każdego dnia, nawet otoczony bólem, nawet w prześladowaniach. Oddawał, modlił się, ogłaszał: Jezu, dbaj o mnie. Zrób ze mną to, co jest Twoją wolą. Niech też teraz powiesz to z wiarą i prostotą. Panie, moje poranki są Twoje, moje myśli, moje zobowiązania, moje rozmowy, moje wyzwania. Wszystko jest Twoje. Jak święty Pio, nie chcę zaczynać bez Twojej obecności. Stawiam Cię w centrum mojego dnia, a gdziekolwiek Ty jesteś, nic nie może mnie zachwiać. Ogłoś w swoim domu. Żadne zamieszanie nie będzie tu panować. Żadne przekleństwo nie będzie miało mocy w tym miejscu. Krew Jezusa pokrywa każdy kąt, każdy pokój, każdą osobę. Gdziekolwiek moje stopy staną dzisiaj, będą stały mocno. Gdziekolwiek mój głos będzie echo, będzie to dla budowania. Gdzie są ciemności, przyniosę światło. Modlisz się teraz jak wojownik, jak wojowniczka, jak ktoś, kto wie, że dzień nie zaczyna się od kawy, lecz od modlitwy. I to nie byle jakiej modlitwy, ale takiej, która porusza niebiosa. Nie jesteś sam.
Zostałeś duchowo aktywowany. Są anioły wokół ciebie. Są obietnice, które są uwalniane. Jeśli coś na ciebie czeka dzisiaj na zewnątrz, niech czeka. Na próżno, ponieważ jesteś przykryty, jesteś osłonięty, jesteś chroniony łaską. A jak mówi Psalm sto dwadzieścia jeden, siedem, osiem. Pan ustrzeże cię od wszelkiego zła, ustrzeże twoją duszę. Pan ustrzeże twoje wejście i wyjście, od teraz i na wieki. Bóg jest z tobą. A gdzie jest obecność Boga, tam jest pokój, jest kierunek, są odpowiedzi. Zakończ ten moment cichym oddaniem. Weź głęboki oddech. Niech serce mówi bez słów. Jak robił to święty Pio, pozwól swojemu duchowi modlić się, nawet gdy twoje usta milkną. I zachowaj tę pewność. Rozpocząłeś ten dzień z wiarą. A kto zaczyna z wiarą, kończy z zwycięstwem. Niech Bóg cię wielce błogosławi. Amen.